Witam Was bardzo serdecznie. Witam Was z miejscowości Santa Susana w Hiszpanii. Jest to region Katalonii, przepiękny, jest bardzo ciepło, bardzo słonecznie. Temperatura, tak jak dla mnie, jest optymalna. Ciepłe wieczory, cudownie się tu odpoczywa. Bardzo serdecznie Wam takie rejony polecam. Dzisiaj chciałabym Was przede wszystkim przeprosić za to, że te filmy, które ostatnio były puszczane na moim kanale, ja nie jestem w stanie zawsze odpowiedzieć na komentarze, dlatego że mam coś tutaj za słaby internet, Wi-Fi również jest jakieś takie raz jest, raz nie ma, także no nie jestem w stanie utrzymać z Wami stałego kontaktu, ale postaram się Wam nakręcać dużo materiału. Zaproszę Was do Muzeum Salvadora Dali, zaproszę Was do Barcelony, do Girony, no i może uda nam się również katamaranem przepłynąć.